Siema, siemano, to Rolnik Nieprofesjonalny, słuchajcie, dzisiaj lecimy z siewem bobiku. Większość może powiedzieć, że oszalałem. Tym bardziej, że mam gleby jakie mam. No tutaj nie ma co ukrywać, że do najlepszych one nie należą. Ale tak jak już niejednokrotnie wspominałem, na każdym praktycznie polu mam gdzieś glinę mieszaną z piachami. I tutaj koło domu mam takie właśnie dwa pola, które, żeby było śmiesznie, pod lasem są podmoknięte. Często i gęsto właśnie w takich latach mokrzejszych tam lubi sobie stoić woda. I no co prawda w tym roku da się tutaj bez problemu obrobić, ale ta woda gruntowa jest tam naprawdę wysoko. A w związku z tym, że tutaj z tej części pola, na tej słabszej części będę miał ziemniaki i buraki ćwikłowe, no to zostało mi 3 hektary do zagospodarowania. I mówię, dobra, kurde, co by tu posiać? Tak naprawdę w ubiegłym roku jęczmień, prędzej rzepak, prędzej jęczmień, no znowu jęczmień, no troszeczkę słabo, kukurydza słabo, bo przy lesie, łubin gleba za mocna, groch lubi mi zawsze <laughs> się nie udać, albo wylegnie, albo wyschnie, więc stwierdziłem, dobra, ryzyk, fizyk, bierzemy bobik. Tutaj jeśli chodzi o bobik, też podchodzę do tego troszeczkę z sentymentem. To jest taka historia, że kilkanaście lat temu już praktycznie mój ojciec szukał takich roślin, które no, mogły dostarczyć białko, w skrócie mówiąc. No i często właśnie były jakieś tam wyjazdy nawet na Żuławy za bobikiem. To było takie nawet dość modne, powiedziałbym, na rejonie, że ten bobik tutaj był używany w paszach. No i ja jako dzieciak zawsze wysiewałem sobie takie 10 metrów kwadratowych, 15 metrów kwadratowych bobiku i on nawet urósł. I zawsze z dziadkiem, że tak powiem, ten bobik gdzieś tam łupaliśmy, takie małe żniwa, wiecie, w wiaderko i tak dalej, i tak dalej. I kilka lat ten bobik był uprawiany, więc ja do tego bobiku, tak jak mówię, troszeczkę podchodzę z takim dziecięcym sentymentem. Więc zobaczymy, czy on się uda tutaj nam na polu. Klasa gleby od trzeciej do piątej, ale mówię, te słabsze tutaj są podmoknięte. Zresztą teraz widać, zjeżdżamy z góry glinianej, czyli pagórka glinianego. A tutaj nawet zobaczcie, spójrzcie, że tam takie właśnie ciemne plamy widać, tam nawet lekko przysiadłem z tyłu. I to, co mówiłem, że jest tutaj podmoknięte, widać na polu obok. Jest to żyto akurat siane w październiku, żeby było śmieszniej, był to głębosz, a woda i tak stoi. Tam jest taka dziwna niecka, że no jak widać kawałek dalej jest las, a przed lasem stoi woda. I często i gęsto właśnie też tutaj tak było, ale no właśnie widać, tu jeszcze jest mokrawo. A co do bobiku, no jest to roślina, która lubi przede wszystkim wodę. Pod względem termicznym tutaj można uprawiać bobik na całym terenie naszego kraju, co zresztą najlepiej chyba obrazuje to, że przede wszystkim jego uprawy zlokalizowane są na północy, czyli Żuławy, Warmia i Mazury. Więc tutaj pod względem termicznym żadnego problemu nie ma, żeby go siać na terenie całego kraju. Przede wszystkim ważną jest woda i gleba. Nie, No tutaj jest bobik, to rośliną, która rośnie przede wszystkim na glebach 1, 3, 4, ale jeżeli będzie miał tą wodę zapewnioną, tutaj powinien na tej czwórce spokojnie nam się udać. W tym miejscu chciałbym Was przeprosić też za to, że nie zrealizowałem tych czterech odcinków, tak jak zapowiadałem odnośnie roślin strączkowych, o roślinach strączkowych, o roślinach bobowatych. Po prostu tutaj przede wszystkim zabrakło czasu. Zabrakło czasu ze względu na budowę, mieszkanie, studia, gospodarstwo i tak dalej, i tak dalej. Też nie mogliśmy się czasowo zbić z rozmówcami. Zawsze było coś, co przeszkodziło kilkukrotnie, że tak powiem, podchodziliśmy do nagrań, a to sprzęt, a to jakieś nie, że tak powiem, niezapowiedziane wizyty i to cały czas gdzieś tam przepadało, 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 po prostu nie mieliśmy do tego szczęścia, ale postaram się tutaj opowiedzieć jak najwięcej o tym, co wiem. Też zachęcam Was do obserwowania klaster Agroport. Jest to klaster stworzony przez rolników na Warmii i w Mazurach, właśnie zajmujących się uprawą bobiku. Oni też zachęcają, szukają rolników, którzy chętnie by do tego agroportu dołączyli. Tutaj jeśli chodzi o uprawę bobiku, jak i tak naprawdę wszystkich roślin strączkowych w naszym kraju, cały czas jest tego za mało i cały czas jest to traktowane po macoszemu. I niestety zarówno w przypadku bobiku, czy w przypadku łubinu, większość tych płodów rolnych idzie na eksport. Zamiast wykorzystywać to w naszym kraju, jest to po prostu wywożone. I tutaj w przypadku roślin bobowatych, roślin strączkowych, tak naprawdę z jednej strony zachęca się nas do tego, żeby siać tego jak najwięcej, czyli no tutaj siejcie, bo dopłaty, siejcie, bo zmianowanie i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony robi się wszystko, żeby nas do tego zniechęcić. Chodzi tutaj głównie o to, że w przypadku na przykład EFY nie możemy stosować środków ochrony roślin. No bądźmy szczerzy, ale bez tego to tak naprawdę mamy Ambę Fatimę i pierdolnik na polu. Nie da się. W przypadku bobiku tutaj bardzo ważna ochrona, jeśli chodzi o strąkowca, jeśli chodzi o mszycę. Nie da się tego zrobić w inny sposób, jak właśnie tutaj środkami ochrony roślin. Czy w przypadku łubinu nie da się prowadzić dobrze bez chemicznego odchwaszczania. I tak to jest naprawdę bardzo, bardzo trudne. Więc tutaj kładzie się, że tak powiem, kłody pod nogi. I co? I druga sprawa jest taka, że no, praktycznie wszystkimi strączkami możemy skarmiać nasze zwierzęta. I bydło, a czy w przypadku bydła tam niektóre strączki, ale w przypadku świń zarówno groch, jak i łubin, jak i bobik, więc tak naprawdę Jest to po prostu niewykorzystywane i argumentuje się to tym, że przemysł paszowy nie jest zainteresowany. A prawda jest taka, że przemysł paszowy nie jest tym zainteresowany, bo rolnik, jako ja, jako ty, jako ktokolwiek inny, roślinę strączkową, roślinę bobowatą, którą zastąpi część soi GMO, może wyprodukować u siebie i nie będzie musiał tego kupić. Więc tutaj przemysł paszowy niestety, ale dużo bazuje po prostu na tym, że na soi może zarobić, bo soję ściągnie, soję sprzeda z marżą, no grochu, bobiku i tak dalej nie zrobi w ten sposób, więc to nie jest, że tak powiem, kasa dla firm i ten przemysł paszowy po prostu tutaj nie chce tym bobikiem jako tako i tymi strączkowymi no sobie ukratać rynku, bo też kolejny argument, kolejny, że tak powiem, problem jest z tym, że nie ma tak naprawdę zachęt dla hodowców, żeby te strączkowe właśnie używali. Tutaj w wielu przypadkach, no niestety, ale nie da się całkowicie wyeliminować soi GMO, można to zrobić częściowo. Gdybyśmy chcieli to zrobić po całości, no trzeba się liczyć z tym, że mogą być troszeczkę gorsze przyrosty, że będziemy musieli troszeczkę dłużej chociażby te nasze świnie tuczyć, ale gdyby była dopłata właśnie taka dodatkowa dla osób, które chcą żywić bez soi non-GMO, soi GMO, przepraszam, bo też jest soja non-GMO, o czym też warto pamiętać, i też jest soja krajowa, tak naprawdę mogłaby być dodatkowa dopłata i chociażby to był jeden z naszych pomysłów, żeby wrzucić jako dodatkowy ekoschemat, który wspierałby zarówno hodowlę, jak i właśnie tutaj roślinę, uprawę stricte polową. No ale czy do tego dojdzie? Pewnie nie. Bądźmy szczerzy. A tutaj wracając do bobiku. Tak jak wspomniałem, gleby najmocniejsze, gleby najlepsze, zasobne przede wszystkim w wodę, ale też i składniki pokarmowe. Jeśli chodzi o nawożenie, tutaj podobnie jak w przypadku łubinu, przede wszystkim potas i przede wszystkim fosfor. Jeśli chodzi o azot, na glebach zasobnych bez nawożenia azotowego, na glebach troszeczkę mniej zasobnych, bądź po jakichś przedplonach, które ten azot wyciągnęły, maksymalnie 30 kg azotu na start. Jeśli chodzi o bobik, tutaj podobnie jak w przypadku innych roślin strączkowych, troszeczkę lepiej on plonuje w systemach bezorkowych. Oczywiście w orce też go można uprawiać tutaj bez większych przeszkód, ale no, trzeba zaznaczyć, że powinien on być już na orce jesiennej, orce zimowej, tak żeby ta woda tutaj była w glebie. Ja mam tutaj uprawę wiosenną, ale bezorkową. Tak jak wspominałem, musiałem tutaj zostawić do wiosny z powodu właśnie programu międzyplonów. I ten międzyplon tutaj składał się z rzodkwi, składał się z gorczycy, z faceli, z olejarki abisyńskiej, roślin bobowatych w tym poplonie tutaj nie było. Co do przedplonu, tak naprawdę nie odgrywa to jakiegoś większego znaczenia. Oprócz właśnie roślin bobowatych, ważne tutaj jest mianowanie, żeby ten bobik nie trafiał, podobnie jak zresztą inne strączkowe, częściej na pole niż co czwarty, piąty rok. Sorry za podmazane szyby, ale to ani pada, ani tak naprawdę wytrzeć. Na użygane wszystko, masakra. Co czwarty, piąty rok, no i ważne też, żeby tutaj nie było to przedplon na jakimś oborniku w większych dawkach, czy pognojowicy, tak żeby właśnie nie było tego azotu zbyt dużo. I co do uprawy gleby, no tutaj ona musi być na tyle głęboka, żeby dobrze umieścić nasiona. Mi troszeczkę zajęło dzisiaj, dlatego też wyjechałem tak naprawdę po 12, bo cały siewnik praktycznie był do przestawienia technicznego. Z tego względu, że tutaj nasiona bobiku muszą być wysiewane jak najgłębiej na 6-8 cm. Praktycznie żadnej rośliny tak głęboko nie siejemy. Zboża 2-3, rzepak centymetr, wszystkie te drobnonasienne też na centymetr, łubin no około 4, ale żeby się wbić tutaj na 6-8 cm, to już jest troszeczkę wyższa szkoła jazdy. I zarówno kółka dociskowe, jak i właśnie same talerze, jak i sama obrona talerzowa, wszystko dzisiaj zeszło niżej. Teraz nie miałem już tak naprawdę czasu, żeby wyskakiwać, ale po pierwszych przejazdach to nasiono jest na głębokości około 6 cm. Tak jak właśnie sobie założyłem sobie, że wejdę... Kurwa szmać. Że wejdę na 6 cm, bo po prostu głębiej może być tutaj problem. Też tutaj ten poplon niszczyłem broną talerzową tylko i wyłącznie. I też właśnie zrobiłem sobie tak, że ona tam weszła na 6 centów, więc to nasiono praktycznie jak odgarnąłem glebę, leży na takim troszeczkę twardziejszym, znaczy jakby to powiedzieć, na samym dnie podłoża siewnego i głębiej po prostu już tutaj nie schodzę.
I ważne jest to, żeby to nasiono trafiło tak głęboko z dwóch powodów. Raz, że bobik ma tyle siły, żeby z takiej głębokości wyjść. Dwa, że w ten sposób tak naprawdę na tych 6-8 cm ma dostatecznie dużo wilgoci, żeby skiełkować, żeby wyjść na górę, a tutaj no bobik jest bardzo grubym nasionem. Tutaj ta partia bobika Fanfare, bo też nie powiedziałem jaka odmiana, bobik odmiany Fanfare numer 1, jeśli chodzi o wyniki plonowania, o równość dojrzewania i przede wszystkim nie obsypują się stronki. Partia nasion przyjechała 580 gram, 1000 nasion, czyli tutaj 0,58 kg waży 1000 nasion bobiku, czyli bardzo, bardzo grubo. I norma wysiewu to jest 330 kg, jak dobrze pamiętam, 320. Dlatego też jeżdżę troszeczkę wolniej dzisiaj. I trzecia sprawa jest taka, że bobik, no tutaj może plonować nam bardzo wysoko, nawet 6-7 ton, już nie mówię o 8, bo to już jest w hardkorowych warunkach, ale ten plon jest bardzo, bardzo duży i tutaj roślina musi mieć mocną podstawę, czyli musi być dobrze zakotwiczona w glebie, żeby nam po prostu nie wyległa, ale też właśnie tutaj Fanfare jest odmianą o niskiej podatności na wyleganie, troszeczkę niższą. Co do normy wysiewu, tutaj zaleca się w zależności od odmiany, bo też są odmiany samokończące, jak i niesamokończące. W zależności od właśnie odmiany od 40 do 60 roślin. Ja wysiewam 45 roślin odmiany właśnie tutaj Fanfare na metr kwadratowy. I co ważne, znaczy to ważne i nieważne. Dużo osób tutaj próbuje siać bobik w striptillu. I to według mnie ma naprawdę sens z tego względu, że tych roślin jest mało. I tak w ten sposób też możemy tutaj bobikowi dużo wody zaoszczędzić, więc w momencie, kiedy byśmy mieli ten poplon, ciekawym rozwiązaniem właśnie byłoby sianie bobików w strip-tillu i najlepiej punktowo. Wtedy tak naprawdę każda roślina jest rozłożona porówno, nie ma tam jakiegoś większego problemu z obsadą, rośliny nie mają między sobą dużej konkurencji, gdyż mają dużo światła, żeby tutaj się rozprzestrzenić i ten bobik w strip-tillu podobno wychodzi naprawdę, naprawdę spoko. Jeśli chodzi o odchwaszczanie, ja tutaj będę stosował dzisiaj dwa środki, Bandur i Wing w mieszaninie. Znaczy się dzisiaj, no dzisiaj pewnie się nie uda, bo zaczyna padać i na radarach widać, że coraz więcej tego deszczu dzisiaj będzie.
Więc pewnie jutro, ale bandur z wingiem. Tutaj jeśli chodzi o ewentualną poprawkę, jest możliwość zastosowania korumu. I ten korum też już na magazynie mam, więc taka będzie tutaj kombinacja. Bandur, wing i na poprawkę ewentualnie korum powinno być czyściuchno. Wszystkie środki, które są dostępne, wrzucę w opisie tego filmu, bo to nie są wszystkie, ale też nie chcę tutaj pomylić, nie chcę czegoś, że tak powiem, wrzucić za dużo. Tak jak miało to w przypadku łubinu właśnie miejsce, tam w opisie zrobiłem poprawkę. Mówię, to gadanie z głowy czasami po prostu tutaj jest dość trudne, tym bardziej jeżeli chce się wszystkie szczegóły wrzucić, że tak powiem, na żywca. I co? Mamy odchwaszczanie. Jeśli chodzi o bobik, tutaj ciężko go zrobić w F-ie. Z tego względu, że ważna jest ochrona bobiku przed czekoladową plamistością, ale też innymi chorobami, ale co najważniejsze, ochrona przed mszycą i strąkowcem bobowym, o którym już prędzej wspominałem. Tutaj jeżeli strąkowca pominiemy, praktycznie możemy się pozbawić plonu. Wszystko będzie w totalnej sieczce. Za chwilę ojciec oddzwonię, spokojnie. W totalnej sieczce i bobik jest tutaj właśnie na szkodniki bardzo, bardzo narażony, więc trzeba wziąć na to poprawkę. I dobra, skończę film, bo za chwilę będzie, że nie oddzwaniam. <laughs> No, już zakończyłem rozmowę, krótko, szybko i na temat. Co do bobiku jeszcze tutaj, prawdopodobnie w momencie, kiedy będę pryskał na jakieś szkodniki, to rzucać będę mikroelementy. Tutaj podobnie jak w innych strączkowych, bor, miedź, cynk i molibden, takie podstawowe cztery. Do tego pewnie jeszcze jakiś siarczan magnezu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj podobnie jak w przypadku też innych roślin strączkowych, bobowatych, bobik ma największe zapotrzebowanie w momencie, kiedy kwitnie, zawiązuje strąki. To jest taki moment newralgiczny, więc w tym momencie, jeżeli będzie potrzebna woda, a jej po prostu nie będzie i nie będzie widać na horyzoncie żadnych opadów, wtedy tutaj będę chciał nawodnić z jakieś 30-40 litrów na metr kwadratowy. Niedużo, ale chcę po prostu ten plon tutaj uratować. Z dwóch powodów. Raz, że mam możliwość, a dwa, że też tutaj fajny temat taki bobikowy się narodził. Nie mogę zbytnio o nim na razie mówić, ale bobik naprawdę można wykorzystać na wiele, wiele różnych sposobów. Często na takie sposoby, o których praktycznie nawet nie wiemy. Bo tutaj, nie wiem czy wiecie, ale na rynku no akurat nie naszym, <laughs> występuje coś takiego jak mąka bobowa, która jest robiona z bobu, ale też i bobiku. I też chociażby łubin jest w ten sposób wykorzystywany w niektórych krajach, że z łubinu robi się mąkę łubinową. W niektórych krajach, bodajże w Hiszpanii i Portugalii, jak dobrze pamiętam, łubin czy bobik jest traktowany jako przekąska. Są odmiany takie typowo jadalne, które po prostu ludzie spożywają, a tego w naszym kraju totalnie nie ma. Więc to tyle na temat bobiku, ale jeszcze mam dla Was jedną ciekawostkę. Myślę, że przydatną nie tylko w uprawie bobiku, ale w uprawach ogólnie. Co prawda o aplikację MojeInfoPole Wam już kilkukrotnie wspominałem w ubiegłym sezonie, ale zaszło tutaj w aplikacji dość dużo zmian. Przede wszystkim dorzucone karty pola. Jeśli chodzi o karty pola, jest to bardzo rozbudowana zakładka, ale też jest na tyle prosta i intuicyjna, że spełnia jakieś tam podstawowe wymagania i podstawowe nasze potrzeby. Zaczynając od dołu, mamy ewidencję nawożenia, mamy ewidencję zabiegów ochrony roślin i mamy listę karty pól. Możemy tutaj wprowadzić sobie poszczególne pola. Ja mam już dwa wprowadzone, teraz będę wprowadzał po kolei każde razem z zabiegami. No i mamy sobie przykładowo tą plantację, nazwaną tutaj BOBIK. Jest to zakładka, w której możemy robić tak naprawdę dwie ewidencje naraz i robić całą ewidencję ogółem zabiegów. Jeśli chodzi o zabieg środkami ochrony roślin, wpisujemy sobie tutaj, jaki jest środek, jakie zastosowane produkty, w jakich ilościach. Możemy dodawać każdy kolejny, więc kiedy robimy mieszaninę, nie ma takiej tutaj opcji, że czegoś po prostu nie wpiszemy. Wszystko sobie wpisujemy po kolei jak chcemy. Możemy dodawać zabiegi nawożenia, data zastosowania. Weźmy tutaj na przykład 27 dzisiaj, dobrze pamiętam, tam 13.03 był stosowany Holist. Holist NK 1530, PK, przepraszam, nie NK, tylko PK. PK 1530, dawka produktu 200 kg na hektar, zawartość azotu 0, skład pozostałych elementów nawozu, to jest akurat teraz tutaj mało ważne, dodaj. I mamy dodany zabieg nawożenia. Jeśli chodzi o raporty, możemy sobie wydrukować, znaczy najpierw pobrać taki raport zbiorczy i wydrukować, wszystko nam tutaj ładnie się zapisuje w tabelkach, więc tak naprawdę mamy za jednym razem zrobiony i zabieg, ewidencję zabiegów środkami ochrony roślin i ewidencję nawożenia, więc wszystko, co jest potrzebne do agencji i innych instytucji. I to na dzisiaj wszycho. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.